Pięknego dnia świnka Peppa i Masza bawiły się w ogrodzie. Hmm, ale frajda, Maszo! Fajnie, że możemy zbierać owoce z drzew. Dobrze, że przyniosłaś drabinę, mówiła świnka Peppa. Też się cieszę. Zawsze pomagał mi misiu, bo on jest wysoki, ale teraz to ja sobie już muszę radzić sama. Jestem już duża dziewczyna. To prawda, my jesteśmy bardzo samodzielne. Trzeba sobie samemu robić wiele rzeczy, mówiła świnka Peppa. No dobrze, w takim razie kto pierwszy wchodzi na drzewo? No nie wiem, może zrobimy wyliczankę. Dobrze, zróbmy wyliczankę. Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego bęc. <laughs> Peppa idzie pierwsza, powiedziała świnka Peppa zadowolona do siebie. Ale wspaniale, pójdę sobie na drzewo, wyjdę na drabince. Dobrze, że te drzewa nie są takie wysokie, Maszo. No dobrze, że nie są wysokie. No dobra, to ja będę cię asekurować, a ty wychodź, powiedziała Masza. Dobrze, to idę. Świnka Peppa zaczęła wspinać się na drabinę, gdy nagle z drzewa wyskoczyła żaba. Kum, kum, kum. Kum, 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 kum. O nie, a to co? Kim jesteś? Kum, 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 jestem żabą. A co ty tu robisz, żabo? Zabłądziłam. Miałam jechać do swojego królestwa i, i jadę na ślub mojej siostry, wielkiej żaboliny ropuchy. I właśnie zabłądziłam i, i się wystraszyłam, bo czyha tyle niebezpieczeństwa w lesie. To prawda, powiedziała świnka Peppa. Sama wiedziała, że w lesie jest niebezpiecznie samemu. Dlatego ja zawsze chodzę z Maszą. Nie wolno chodzić samemu do lasu. No właśnie, ale gdzieś jeszcze była moja przyjaciółka, ale wystraszyłyśmy się i ona zniknęła. Nie mogę jej znaleźć, powiedziała żaba. Chciałabym wrócić do królestwa. Nie martw się, zaraz jej poszukamy. Przyjaciółko żaby, przyjaciółko żaby. I nagle zza drzewa pojawiła się postać. Malutka półżabka, która jeszcze była w połowie kijanką. Ja jestem magicznym stworzeniem w połowie żabą, w połowie kijanką. Jakby ktoś nie wiedział. No przecież widzę, powiedziała świnka Peppa. Miło was spotkać. Jak możemy wam pomóc?
No jak możemy wam pomóc? Chciałybyśmy wrócić do domu, ale nie wiemy jak. Nic się nie martwcie, coś wymyślimy. I nagle koło lasku słychać było, że ktoś nadjeżdża. Jestem sobie złomek, jestem sobie złomek, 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 złomek. Jadę do Zygzaka McQueena, jadę do Zygzaka McQueena. Śpiewał złomek sam do siebie. Kto to był, znacie go? Nie mam pojęcia, kto to. No my też nie, my, my się właśnie schowałyśmy przed nim, bo on tutaj jeździł chyba z pół godziny. Chyba zabłądził. Jestem sobie z... złomek, jadę do Zygzaka McQueena, śpiewał. O, a kim wy jesteście? Zapytał złomek. No jak to kim ja jestem, świnka Peppa, nie znasz mnie? A, znam, ale ja jestem taki zakręcony, że nie wiedziałem, że to ty. No ale kim ty jesteś, bo ja ciebie na przykład nie znam. No ja też ciebie nie znam, powiedziała Masza. No ja jestem złomkiem. A, jedziesz do Zygzaka McQueena pewnie. Tak, jadę do Zygzaka McQueena. My też znamy Zygzaka McQueena. Ale tak się stało, że zgubiliś, zgubiłem, zgubiliśmy, zgubiłem drogę, bo ja jadę sam. I nie wiem, gdzie tu się jedzie, ale już chyba mijałem trzy razy ten las i was tutaj nie widziałem. No bo myśmy dopiero przyszły. No właśnie, powiedziała Masza i Peppa. Słuchaj, Złomku, mam do ciebie prośbę, może odwiózłbyś dwie żaby do ich domku, do ich królestwa? No oczywiście, że odwiozę, tylko muszą mi powiedzieć drogę. To my ci powiemy drogę, którą musimy przebyć, żeby dotrzeć do naszego domku i pokażemy ci też drogę do Zygzaka McQueena, bo to jest po drodze. No to świetnie, wsiadajcie i jedziemy. No widzicie, żabki, to życzę wam udanego przyjęcia. Złomek, zabierz dziewczyny z tyłu swojej fury. No siadajcie, nie ma sprawy, nie ma sprawy. I Złomek wspólnie z żabkami odjechali. Jadę do Zygzaka McQueena, jadę do Zygzaka McQueena. No widzisz, Maszo, my to mamy przygody, ale już chyba tych jabłek to nie będę zbierać, powiedziała Peppa. Dlaczego? Pozbierajmy. No już się robi ciemno i zimno, może jutro. To jest niebezpieczne tak długo być w lesie. No dobrze, skoro tak mówisz, to chodźmy. Masza z Peppą wróciły do domku. Były bardzo zadowolone, że znowu mogły pomóc komuś. Tym razem były to żabki. Pa!